Od poniedziałku mam coraz więcej telefonów. Dzisiaj to już około chyba dwudziestu, nie wiem, nie liczyłem tego. W piątek byłem, w ten co był piątek byłem z jedną sprawą, no i da mi znać. Także napiszę, zadzwoni. To była, mówi, że sobota, niedziela. Dobra, w poniedziałek koło południa dzwonię. Napisał es em es a, którego tam pokazałem, jakieś dziwadła, także chuj wie, o co tam w ogóle chodziło, nie wiem. Dzisiaj z jakiegoś innego telefonu ktoś do mnie dzwoni, nie wiem z jakiego, odbieram. Nie. Nie, nie odebrałem, później odzwaniam, przepraszam. Odzwaniam, yy, yy, tak, a ta osoba odrzuciła i, i że oddzwoni, ciąg dalszy. No to za dwie godziny czy za trzy oddzwaniam z powrotem. Jest na spotkaniu, nie może odebrać, czyli od tygodnia bez mała już jest na spotkaniu. Dobra, odpisałem, że proszę równych yy, siebie szukać, czy coś takiego, jakoś tak, no bo tu co to patologię, patologię robić, więc nie było sensu. Myślę, że w jakiś sposób mnie prowokują, że tam coś napiszę głupiego, czy coś, co tam pisać, po prostu to świadczy o tym, <laughs> co to pisze, a nie tam kurwa. No i tyle. I teraz tak. Yy, ta osoba nie chce odebrać z tego innego telefonu, tylko po prostu napisała mi ze dwa razy, a w tym czasie yy, inny telefon, też na tą samą kartę, nie? Ogólnie ja z tej karty bez mało, bardzo mało dzwonię, ale jest nagle telefon. Później po tym es em esie, że zaraz oddzwoni, też jest inny jakiś telefon. No kurwa, jak ktoś będzie teraz coś chciał ode mnie, no to przecież no tu już jest taka patologia szeroka robiona, że ja pierdolę, no. To znaczy ten, ten klan kurwa jebanych cweli. Przecież ja tyle telefonów to w miesiącu nie miałem, co teraz y, przez jeden dzień. No i niby to prostactwo jest tajne. No jak tajne? No jak palcem do dupy nie mogło trafić, to i zapaliło im się w, w tunelu światełko skup świn jebanych cweli, to tak biegli, że krawężników pod nogami nie widzieli. No teraz tajne się. Jakie tajne, no? Jebane prostactwo. Klika. Jestem w domu. Niekiedy bardzo strasznie cicho mówię, bo no, chyba każdy rozumie, że to świecenie po oknach i tak dalej to się wszystkim tutaj wdaje, no i chcę, żeby nikt nie słyszał i dlatego tak cicho nagrywam. Teraz jestem sam, to więc trochę głośniej mówię. A, jeszcze druga sprawa. Przypomniało mi się, na YouTubie oglądam, załóżmy coś tam, jakiś tam filmik, albo no różne tam jest, na przykład jedno pytanie, później drugie pytanie, telefon dzwoni. To tak by wyglądało, jakby ktoś centralnie mój telefon miał na jakimś, nie wiem, dobrym podsłuchu i miał kilka numerów i jak na przykład już tam jest mój numer wybity, tylko jak on widzi, że ja na to wchodzę, to dzwoni. I już dużo razy, większość telefonów to tak właśnie wygląda. Jak drugi raz na przykład odejdę, żeby sobie tam na przykład coś wziąć, przychodzę i drugą część oglądam, znaczy drugą, no dalej to samo, tylko że Czyli po przerwie telefon dzwoni. I tak to wygląda.